Czy naprawdę słuchasz tego, co mówi jego ciało? Bo prawda jest taka, że słowa to często jedynie cień prawdziwych emocji. W świecie uczuć i relacji to nie deklaracje liczą się najbardziej. To nie w poetyckich wyznaniach kryje się esencja męskich intencji, ale w czymś znacznie bardziej pierwotnym, bardziej szczerym i trudnym do podrobienia. Gesty, dotyk, spontaniczne ruchy dłoni to one są prawdziwym językiem, który nigdy nie kłamie. I czasami wystarczy uważnie obserwować, by zrozumieć, co naprawdę czuje mężczyzna. Pomyśl na chwilę o wszystkich tych momentach, gdy między wami nie padało żadne wielkie słowo, a mimo to czułaś napięcie. To wtedy, gdy jego ręka na moment zatrzymała się na twoim ramieniu. Gdy subtelnie poprawił kosmyk twoich włosów, spojrzał na ciebie z miękkim uśmiechem i bez słów przekazał więcej, niż mógłby wyrazić całą stroną wiadomości. To właśnie w tych chwilach ukryta jest cała tajemnica męskiej fascynacji, bo mężczyzna, który naprawdę czuje, komunikuje się dotykiem. Każdy gest, nawet ten najbardziej niewinny, jest znakiem, że w jego wnętrzu dzieje się coś więcej. To nie jest przypadek, nie jest rutyną, to nie jest automatyzm. To energia, która płynie bezpośrednio z serca. Często mówimy o chemii, magnetyzmie, tej niewidzialnej sile, która przyciąga ludzi do siebie. Ale czy naprawdę wiesz, gdzie szukać tych sygnałów? Czy potrafisz odczytać gesty, które pojawiają się nieświadomie, jakby poza kontrolą, jakby ciało zdradzało tajemnice, których usta boją się wypowiedzieć? Psychologia dotyku jest fascynująca, bo łączy w sobie wszystko, co najważniejsze – zmysły, emocje i intymność. To właśnie w dotyku rodzi się prawdziwa więź, głębsza niż jakakolwiek rozmowa. To w nim zapisuje się cała historia fascynacji, czułości, troski, pragnienia bliskości. Właśnie dlatego mężczyzna, który naprawdę jest zaangażowany, nie potrafi powstrzymać się od pewnych gestów. Jego dłoń szuka kontaktu, a każdy ruch nabiera znaczenia. Żądaj sobie pytanie, czy kiedykolwiek zwróciłaś uwagę na to, gdzie dotyka cię mężczyzna, który jest tobą naprawdę zafascynowany? Bo to właśnie te drobne gesty, niewinne muśnięcia, przyjacielskie objęcie, lekkie położenie dłoni na twoim ramieniu czy subtelny dotyk włosów, zdradzają więcej niż tysiąc słów. On sam może nie zdawać sobie sprawy, jak wiele ujawnia o swoich emocjach. Ale ciało nigdy nie kłamie. To, gdzie sięga jego ręka, co wybiera podświadomie, jest wyraźniejszym komunikatem niż każde lubię cię czy jesteś dla mnie ważna.
Możesz długo czekać na wyznanie miłości, na te wielkie słowa, których pragniemy jako kobiety. Ale uważny obserwator wie, że mężczyzna zakochany, mężczyzna zaangażowany, mówi do ciebie przede wszystkim swoim ciałem. To w gestach szuka potwierdzenia, sprawdza, czy jest mile widziany, czy może być bliżej, czy może przekroczyć kolejną granicę intymności. I choć czasami robi to nieświadomie, to właśnie wtedy ujawnia najwięcej o swoich prawdziwych intencjach. Ciało nie zna kłamstwa. Jego gesty są zapisem wszystkich uczuć, od fascynacji i czułości, przez opiekę i troskę, aż po namiętność. Są chwile, w których jedno delikatne dotknięcie potrafi zmienić więcej niż dziesiątki rozmów. Wtedy czujesz, jak napięcie rośnie, jak powietrze między wami staje się gęste od emocji. Mężczyzna, który nie potrafi oderwać od ciebie dłoni, który szuka okazji, by choćby na chwilę być bliżej, taki mężczyzna pokazuje ci coś, czego nie wypowie wprost. W tych gestach zapisuje się jego prawda. Zatrzymaj się na chwilę. Przypomnij sobie momenty, kiedy dotyk był czymś więcej niż tylko przypadkowym muśnięciem. Może to była chwila, kiedy złapał cię za rękę w tłumie, dając do zrozumienia, że jesteś dla niego najważniejsza. Może położył rękę na twoich plecach, gdy wchodziłaś do pokoju, sygnalizując: jestem przy tobie, możesz na mnie polegać. Może delikatnie przesunął palcami po twoim policzku, jakby chciał zapamiętać każdą linię twojej twarzy. Te momenty są jak szyfrowane wiadomości, które rozumie tylko serce. I nawet jeśli wątpisz w to, co czuje, jego gesty nigdy cię nie okłamią. Nie bez powodu mówi się, że dotyk jest najstarszym językiem świata. Nim pojawiły się słowa, ludzie przekazywali emocje właśnie przez gesty. I do dziś, nawet w najbardziej zaawansowanych relacjach, to dotyk zostaje najczulszym sposobem okazywania uczuć. Mężczyzna może nie mówić wiele, może ukrywać swoje emocje za maską pewności siebie, ale jeśli naprawdę mu zależy, to jego dłoń zdradzi wszystko. To, gdzie i jak cię dotyka, mówi o jego intencjach znacznie więcej niż jakiekolwiek zapewnienia. Jeśli chcesz poznać prawdziwe sygnały, które świadczą o jego zaangażowaniu, obserwuj, jak się zachowuje, gdy myśli, że nikt nie patrzy. Czy przyciąga cię do siebie, czy szuka kontaktu, czy jego dłoń odnajduje twoją w tłumie. Każdy taki gest jest świadectwem, że czuje coś głębiej. I choć czasem trudno w to uwierzyć, to właśnie w dotyku mężczyzna zapisuje całą swoją historię uczuć. Nie potrzebuje wielkich słów, bo w jego gestach już jest zawarta odpowiedź. Jesteś gotowa odkryć, co tak naprawdę oznacza jego dotyk.
Bo miłość najczęściej zaczyna się nie od słów, ale od tych drobnych, czasem nieśmiałych, a czasem pewnych siebie gestów, które zostają z nami na zawsze. Oto sześć miejsc, których dotyka mężczyzna, kiedy naprawdę mu zależy, i zapewniam cię, że jeśli je zauważysz, już nigdy nie pomylisz prawdziwego uczucia z przelotną fascynacją. Zanim jeszcze pojawią się słowa, zanim wymienicie pierwsze wyznania czy przyznacie się do emocji, w relacji zawsze jest coś, co mówi szybciej, pewniej i bardziej szczerze niż jakikolwiek głos. Dotyk. To on od początku buduje fundament każdej bliskości. Psychologia relacji pokazuje, że dotyk to pierwszy i najważniejszy komunikat, czasem całkowicie niewinny, a czasem zaskakująco wymowny, niosący w sobie więcej niż tysiąc słów. To, gdzie i jak dotyka cię mężczyzna, zdradza jego uczucia, zanim sam w pełni zda sobie z nich sprawę. To właśnie ten subtelny, fizyczny kontakt wyznacza granice pomiędzy zwykłą sympatią a głęboką fascynacją. Każdy z nas od dziecka uczy się świata przez dotyk. Najpierw, zanim nauczymy się mówić, poznajemy bliskość drugiego człowieka przez ciepło dłoni, uścisk, łagodne głaskanie po głowie. W dorosłym życiu wcale się to nie zmienia, choć zamieniamy kołysanki na rozmowy, wciąż najbardziej ufamy tym gestom, które są autentyczne, których nie da się wyreżyserować. Psychologia nie ma wątpliwości, nawet najbardziej powściągliwy, zamknięty w sobie mężczyzna nie potrafi ukryć tego, co czuje, jeśli pozwala sobie na dotyk, który wykracza poza społeczne konwenanse. To właśnie dlatego subtelny gest muśnięcie dłoni, dotknięcie ramienia, delikatne poprawienie włosów potrafi wywołać dreszcz emocji, czasem nawet silniejszy niż długie wyznania czy płomienne listy miłosne. Dotyk jest jak mapa jego emocji. Każde miejsce, którego sięga, każda chwila, gdy pozwala sobie być bliżej, jest zapisem jego fascynacji, czułości i tęsknoty za prawdziwą bliskością. Gdy mężczyzna nie potrafi powstrzymać się od tych gestów, gdy jego dłoń mimowolnie szuka twojej obecności, to znak, że w jego świecie wydarza się coś więcej. Bo wbrew temu, co czasem podpowiada nam rozum, ciało nigdy nie kłamie. To właśnie dlatego, nawet jeśli on sam jeszcze nie jest gotowy na wyznania, jego gesty wyprzedzają każde słowo. Zwróć uwagę, jak zmienia się energia między wami, gdy pojawia się pierwszy dotyk. Wystarczy drobny gest, przyjacielskie objęcie, ręka położona na ramieniu, dotyk pleców w tłumie, by poczuć, że coś się przesuwa. Zwykła codzienność nabiera nowego wymiaru, a rozmowa, która jeszcze chwilę temu była zwykłą wymianą zdań, nagle staje się bardziej intymna. Psychologia dotyku uczy, że nawet najbardziej niepozorne gesty potrafią obudzić w nas poczucie bezpieczeństwa, bliskości, ale też zaintrygowania i napięcia. Bo to, gdzie pozwala sobie cię dotknąć, mówi więcej o jego emocjach niż jakiekolwiek deklaracje.
W tych drobnych, czasem nieśmiałych, a czasem zupełnie niekontrolowanych ruchach kryje się prawda o nim, prawda o jego intencjach i uczuciach. To właśnie dotyk przełamuje barierę niepewności. Jest jak niepisany kod, którego nie trzeba tłumaczyć, bo serce i ciało rozumieją go natychmiast. Wystarczy chwila, by poczuć, że gest, który dla innych mógłby być przypadkowy, dla ciebie staje się dowodem na coś głębszego. Kiedy mężczyzna szuka twojej dłoni w rozmowie, lekko maskę twoje ramię, a może po prostu znajduje wymówkę, by choć na sekundę być bliżej, to wszystko są sygnały, których nie da się podrobić. Bo nawet jeśli słowa mogą mylić, dotyk zawsze zdradza prawdziwe uczucia. Często to właśnie w tych gestach rodzi się najwięcej napięcia, oczekiwania, a nawet niepokoju. Bo dotyk to granica, której przekroczenie zawsze niesie ze sobą ryzyko odsłania uczucia, o których często wstydzimy się mówić. Mężczyzna, który pozwala sobie na czuły dotyk, wysyła jasny sygnał: zależy mi na tobie. Jesteś kimś wyjątkowym. A ty, przyjmując ten gest, wchodzisz z nim w cichą rozmowę, której nie słychać, ale którą czuć całą sobą. Właśnie dlatego, jeśli nauczysz się czytać te sygnały, już nigdy nie będziesz musiała zgadywać, czy jego intencje są szczere. One zapisane są w każdym jego dotyku. Psychologia relacji pokazuje też, że to, gdzie mężczyzna pozwala sobie dotknąć kobietę, wynika nie tylko z pragnienia bliskości, ale też z poziomu zaufania, bezpieczeństwa i fascynacji. Gest skierowany do dłoni, twarzy, ramienia czy pleców, każdy z nich niesie inny komunikat, każdy ma swoją energię. Dotyk twarzy jest wyrazem najwyższego zaufania i czułości. Dotyk dłoni buduje most między dwiema duszami, jest jak przyrzeczenie obecności. Dotyk pleców to opieka, poczucie bezpieczeństwa, wsparcie. A jeśli pozwala sobie dotknąć twojej talii, bioder, jeśli robi to z delikatnością i szacunkiem, to znak, że pragnie być nie tylko blisko ciebie, ale także twojego świata, twoich emocji, słabości i siły. Nie bez powodu mówi się, że to, gdzie dotyka, zdradza jego uczucia szybciej niż tysiąc słów. W tych gestach zapisuje się wszystko. Niepewność pierwszych randek, radość ze wspólnej chwili, fascynacja, ale też gotowość do opieki, wsparcia, a nawet tęsknota, którą trudno nazwać. Każdy dotyk, nawet najdrobniejszy, staje się intymną rozmową prowadzoną na poziomie podświadomości. I choć czasem łatwo to przeoczyć, dla kobiety, która umie patrzeć sercem, żaden taki gest nie jest przypadkiem.
Dlatego zanim zaczniesz analizować każde jego słowo, zatrzymaj się na chwilę i skup na tym, co robi jego ciało. Czy szuka twojej bliskości? Czy dotyka cię w sposób, który sprawia, że czujesz się wyjątkowo? Czy jego dłoń jest obecna wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz, nawet jeśli nie prosiłaś o wsparcie? To są znaki, których nie można zignorować. One są mapą jego uczuć, lustrem, w którym odbijają się wszystkie pragnienia i obawy. W świecie, w którym tak łatwo zatracić się w słowach, dotyk pozostaje najbardziej szczerym, autentycznym komunikatem. I to właśnie dlatego, gdy naprawdę mu zależy, nie będzie mógł powstrzymać się od tych gestów, które mówią: jesteś dla mnie kimś więcej. W dotyku ukrywa się cała prawda, którą często wypierają deklaracje czy racjonalne wyjaśnienia. Bo miłość, zanim stanie się słowem, zawsze najpierw jest gestem, impulsem, pragnieniem bycia bliżej. To jest właśnie psychologia dotyku. Język, który zdradza więcej niż słowa, język, którego nie da się podrobić, bo płynie prosto z serca. I jeśli dziś rozumiesz ten język, już nigdy nie pomylisz prawdziwego uczucia z przelotnym zainteresowaniem. Czasami nie potrzeba żadnych słów. Czasami to jedno, delikatne muśnięcie zmienia całą atmosferę, sprawia, że świat zwalnia, a w powietrzu pojawia się napięcie, którego nie da się zignorować. Mężczyzna, któremu naprawdę zależy, zdradza swoje uczucia nie przez wyznania, a przez gesty, dotyk, wybór miejsc, do których pozwala sobie sięgnąć. To nie jest przypadkowe ciało i podświadomość wybierają za niego. Każdy taki gest ma swój sens, swoją historię, swoje psychologiczne znaczenie. Pierwszym miejscem, które zdradza prawdziwe zaangażowanie mężczyzny, są twoje dłonie. Dotyk dłoni to nie tylko uprzejmość czy przyzwyczajenie. To gest, który świadczy o bliskości, o chęci bycia obecnym, o zaufaniu. Kiedy mężczyzna chwyta twoją dłoń w swojej, nawet jeśli to tylko przelotny uścisk w tłumie, delikatne spłatanie palców podczas spaceru czy odruchowe złapanie cię, gdy schodzisz po schodach, to właśnie wtedy mówi: jestem przy tobie, możesz na mnie polegać. W dłoniach zapisane są wszystkie emocje. W nich najłatwiej wyczuć drżenie, ekscytację, pragnienie bliskości. To gest, który rozgrzewa serce i uspokaja nerwy. W codziennych sytuacjach podczas oglądania filmu, wspólnego śniadania, czy nawet krótkiego pożegnania na ulicy, to właśnie dłoń w dłoni jest symbolem, że naprawdę jesteście razem. Kolejne miejsce to ramię lub bark. Ten gest ma w sobie coś opiekuńczego, coś z bezpiecznego schronienia. Kiedy mężczyzna obejmuje cię ramieniem, kładzie dłoń na twoim barku w tłumie albo przytula w trudnym momencie, przekazuje jasny sygnał: możesz na mnie polegać.
To coś więcej niż troska, to zaproszenie do wspólnego radzenia sobie z życiem. To gest, który daje wsparcie, tworzy poczucie bezpieczeństwa. Wystarczy przypomnieć sobie sytuację, gdy stoisz w kolejce lub przechodzicie przez zatłoczone miejsce, a on naturalnie otacza cię ramieniem. Nagle świat wydaje się prostszy, a wszystko, co trudne, bardziej do udźwignięcia. Taki dotyk to nie tylko fizyczna bliskość, ale również deklaracja emocjonalna. Jesteś dla mnie ważna i zrobię wszystko, żebyś czuła się spokojnie. Są też momenty jeszcze bardziej intymne i subtelne. Dotyk twoich włosów lub głowy. To gest, na który pozwalają sobie tylko ci, którzy naprawdę są blisko, którzy czują z tobą głęboką więź. Delikatne przesunięcie palców po włosach, poprawienie niesfornego kosmyka, lekki dotyk głowy w czułym geście, to wszystko pokazuje, że dla niego jesteś kimś wyjątkowym. Psychologicznie to jeden z najbardziej czułych sygnałów intymności. To gest, który uspokaja, daje poczucie komfortu, wycisza. Wyobraź sobie wieczór po trudnym dniu, kiedy leżysz na kanapie, a on bez słowa gładzi twoje włosy. Czas zwalnia, oddech staje się spokojniejszy, a ty wiesz, że jesteś w dobrych rękach. Taki dotyk nie pozostawia wątpliwości. Jesteś dla niego ważna nie tylko w chwilach radości, ale też w codziennej zwykłości. Innym miejscem, którego dotyk jest pełen znaczenia, są plecy. Gdy mężczyzna położy rękę na twoich plecach, prowadząc cię przez drzwi, przytulając z czułością lub dając oparcie w trudnej chwili, to znak, że chce być twoim wsparciem. Plecy to symbol odpowiedzialności, troski, chęci bycia opoką. To właśnie ten gest pojawia się wtedy, gdy czujesz się niepewnie, gdy potrzebujesz poczuć, że nie jesteś sama. Często zdarza się podczas zwykłych sytuacji. Stoicie w kolejce, a on delikatnie trzyma dłoń na twoich plecach, wchodzicie po schodach, a jego ręka pojawia się tam instynktownie. To fizyczne potwierdzenie słów. Jestem przy tobie, nie musisz się bać. W takich chwilach nawet największe problemy stają się mniejsze. Talia i biodra to miejsca, których dotyk mówi o czymś bardzo głębokim, o fascynacji, chemii, zaangażowaniu. W kulturze intymności to jeden z najmocniejszych sygnałów pragnienia. Ale w relacji opartej na szacunku, taki gest nie ma nic wspólnego z wulgarnością. Jest wyrazem zachwytu i podziwu dla twojej kobiecości. Kiedy mężczyzna obejmuje cię w talii podczas tańca, przyciąga do siebie w kuchni, gdy gotujecie razem, czy delikatnie prowadzi przez tłum, pokazuje nie tylko pragnienie fizycznej bliskości, ale też dumę z tego, że jesteś przy nim. Ten gest jest też często instynktowny, pojawia się w momencie, gdy pojawia się tęsknota za czułością, pragnienie ochrony i ciepła. W każdej relacji ten dotyk pojawia się na innym etapie, ale zawsze oznacza jedno: jesteś dla mnie wyjątkowa i chcę być bliżej.
Na końcu zostaje dotyk twarzy lub policzka w gest, który można nazwać najczystszym wyrazem czułości i szacunku. Gdy mężczyzna sięga dłonią do twojej twarzy, delikatnie gładzi policzek, odgarnia włosy za ucho, patrzy ci w oczy z bliska, pokazuje, że jesteś dla niego kimś więcej niż tylko partnerką. To gest zarezerwowany dla prawdziwej bliskości. W takich chwilach czas się zatrzymuje. Znika świat zewnętrzny, zostaje tylko wasza energia. Taki dotyk jest wyznaniem. Zauważam cię. Widzę w tobie coś, co chcę chronić, pielęgnować, kochać. Najczęściej pojawia się w chwilach wzruszenia, bliskości, radości, a czasem po prostu dlatego, że chce poczuć cię jeszcze bliżej. Każde z tych miejsc to inny rodzaj więzi, inny odcień zaangażowania i zaufania. Warto nauczyć się je dostrzegać, bo to właśnie w gestach, czasem nieśmiałych, czasem odważnych, kryje się cała prawda o intencjach mężczyzny. Czuły dotyk dłoni, ramienia czy pleców bywa codzienny, niepozorny, ale niesie ze sobą ogromne przesłanie. Jesteś dla niego kimś ważnym, jesteś jego wyborem, jesteś centrum jego uwagi. Gesty skierowane do włosów, talii czy twarzy są bardziej intymne, zarezerwowane dla tych, którym naprawdę ufa. To wyznania bez słów często ważniejsze niż najgłośniejsze deklaracje. W świecie, w którym wszyscy szukamy pewności, w którym łatwo się pogubić w słowach i obietnicach, to właśnie ciało mówi najprawdziwiej. Dotyk nie kłamie. To, gdzie mężczyzna pozwala sobie cię dotknąć, jak długo pozostaje blisko, jak delikatnie lub z jaką pewnością siebie kieruje swoje gesty, mówi wszystko o jego uczuciach. Warto na to patrzeć, warto to czuć. Bo czasem wystarczy jeden gest, jeden czuły dotyk, żeby wiedzieć, że jesteś kochana. W tych sześciu miejscach zapisuje się cała historia waszej bliskości, od pierwszego drżenia serca, przez wspólne chwile codzienności, aż po te najintymniejsze, najbardziej zapamiętane momenty, które zostają z nami na zawsze. Gdy patrzymy na relacje przez pryzmat psychologii, bardzo łatwo zauważyć, że to, co najbardziej prawdziwe, rzadko przyjmuje postać wielkich słów czy spektakularnych deklaracji. Zwłaszcza w świecie mężczyzn tam, gdzie czasem brakuje odwagi, by powiedzieć tęsknię, potrzebuję cię, kocham, ciało przejmuje pałeczkę i zaczyna mówić własnym, najstarszym językiem. To, co robią jego dłonie, sposób, w jaki szuka twojej bliskości, subtelne gesty w tłumie czy drobne czułości przy codziennych sprawach, wszystko to jest wyraźniejszym komunikatem niż jakiekolwiek słowa. Dotyk, choć bywa niedoceniany, jest fundamentem budowania więzi, poczucia bezpieczeństwa, a nawet namiętności.
Mężczyzna, który naprawdę czuje, nie potrzebuje zawsze wielkich słów. Często nie wie nawet, jak je wypowiedzieć. Ale właśnie wtedy, kiedy siada obok ciebie, kiedy jego dłoń odruchowo szuka twojej, kiedy delikatnie poprawia kosmyk włosów czy opiekuńczo obejmuje cię ramieniem, wyznaje to, czego nie potrafi ubrać w zdania. Bo dotyk to pierwszy język miłości, najczystszy sygnał, że jesteś dla niego ważna. W psychologii relacji podkreśla się, że nasze ciało wyprzedza to, co świadome. Dłonie i gesty zdradzają prawdziwe intencje, nawet jeśli umysł jeszcze się waha lub broni przed zbyt szybkim przyznaniem się do emocji. Często wystarczy uważnie obserwować, by odczytać z tych małych ruchów całą historię waszej relacji. Każde miejsce, którego mężczyzna dotyka z czułością, wyraża inny odcień uczuć. Dłoń poczucie wspólnoty, bark wsparcie, włosy i czułość, plecy opieka, talia pragnienie bliskości, a twarz najgłębszy szacunek i oddanie. To wszystko nie dzieje się przypadkiem. Nasza podświadomość wybiera gesty, zanim my zdążymy je zaplanować. Zanim padnie pytanie, kochasz mnie? Już w gestach rozgrywa się odpowiedź. Kiedy mężczyzna nie potrafi się powstrzymać, by choćby na chwilę nie dotknąć twojej dłoni, gdy przyciąga cię ramieniem w tłumie lub zatrzymuje na ulicy, by poprawić włosy, możesz być pewna, że te gesty to wyznanie bez słów. To właśnie dotyk jest pierwszym, najbardziej szczerym komunikatem, jaki wysyłamy drugiej osobie. Każdy taki gest jest jak kod. Być może ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo jego ręka szukająca twojej dłoni w kinie, jego dłoń na twoim barku, gdy wchodzicie do restauracji, czy palce delikatnie przesuwające się po twoich plecach, gdy zasypiasz, są dowodem na to, że jesteś dla niego centrum świata. To nie są przypadkowe ruchy. To podświadoma potrzeba bliskości, opieki i bycia obecnym, nawet jeśli nie zawsze potrafi to powiedzieć. Dotyk w związku to nie tylko początek namiętności, ale też sposób na budowanie poczucia bezpieczeństwa. Gesty takie jak objęcie ramieniem, delikatne prowadzenie przez drzwi, wsunięcie dłoni w twoje włosy czy muśnięcie policzka, to wszystko sprawia, że czujesz się kochana. To są te momenty, które zostają w pamięci na długo. Często nie pamiętamy, co kto powiedział, ale pamiętamy, jak ktoś sprawił, że czuliśmy się ważni i bezpieczni. To, gdzie i jak mężczyzna pozwala sobie być blisko, mówi wszystko o jego prawdziwych intencjach. Jeśli naprawdę mu zależy, nie będzie potrafił udawać dystansu. Nawet jeśli świat wokół wydaje się obojętny, jego ciało będzie szukało twojej obecności. Nawet jeśli brakuje mu słów, jego gesty powiedzą wszystko.
Psychologia dotyku jest bezlitosna w swojej szczerości, pokazuje to, co chcemy ukryć, ale też to, co próbujemy wyrazić na najbardziej autentycznym poziomie. Miłość rozpoznasz nie po słowach, ale po tym, jak dotyka i gdzie pozwala sobie być blisko. Czułość dłoni, uścisk, który mówi jesteś bezpieczna, delikatne głaskanie włosów, muśnięcie policzka przed pocałunkiem, pewność dłoni na twojej talii czy wsparcie ręki na plecach w trudnej chwili, to są te sygnały, które odróżniają prawdziwe zaangażowanie od chwilowego zauroczenia. Właśnie te momenty budują intymność, która zostaje z wami na długo. Bo dotyk to nie tylko fizyczność, to deklaracja obecności, troski, szacunku i miłości. Czasami wystarczy jedno takie muśnięcie, by poczuć, że nie jesteś sama. Czasem to gest, który powtarza się dzień po dniu, aż staje się waszym cichym językiem. Czasami to właśnie brak tych gestów sprawia, że czujemy się niepewnie, zagubieni, spragnieni potwierdzenia. Warto nauczyć się rozpoznawać te sygnały, bo to dzięki nim możesz odróżnić, czy jesteś dla niego kimś naprawdę ważnym, czy tylko jedną z wielu. Jeśli zauważasz te gesty, to nie jest przypadek. Mężczyzna, który daje ci swoją obecność, dotyka w miejscach, które dla niego mają znaczenie, zdradza, co naprawdę czuje. Może jeszcze nie jest gotowy na wielkie słowa. Może nie wypowie wprost kocham, ale jego ciało już dawno odpowiedziało za niego. Każde czułe objęcie, każdy dotyk włosów, każda dłoń szukająca twojej to są komunikaty, które warto zauważyć. Często za tymi gestami kryje się cała głębia uczuć, lęków i marzeń, o których nawet nie rozmawiacie. Właśnie dlatego dotyk nigdy nie jest przypadkowy. To jest twój kompas w świecie relacji. Naucz się go odczytywać. Sprawdzaj, jak często pojawiają się te czułe gesty. Czy jesteś dla niego oparciem, czy szuka twojego spojrzenia, czy jego dłoń jest przy tobie nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy. To są drobiazgi, które składają się na poczucie, że jesteś naprawdę kochana. Dotyk daje to, czego nie zastąpią żadne słowa, poczucie bezpieczeństwa i wyjątkowości. A teraz, kiedy wiesz już, jak wiele znaczą te czułe gesty, spójrz na swoją relację zupełnie inaczej. Zauważaj te chwile, kiedy jesteś dla niego najważniejsza właśnie przez to, jak blisko potrafi być jego dłoń. Może to właśnie dziś, kiedy obejmie cię ramieniem podczas spaceru, kiedy poprawi kosmyk twoich włosów czy przytuli cię mocno w trudnym dniu, poczujesz, że to nie jest przypadek.
On czuje więcej, niż myślisz. Który z tych gestów najbardziej cię porusza? Który zapada w pamięć na długo, a który daje ci poczucie największego bezpieczeństwa? Podziel się swoją historią w komentarzu, bo każda z nich jest inspiracją dla innych, każda daje siłę i pozwala zobaczyć, jak piękne i prawdziwe potrafią być drobne gesty miłości. Jeśli chcesz więcej psychologii relacji, praktycznych wskazówek i inspiracji, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Niech kolejne filmy pomogą Ci jeszcze lepiej rozumieć siebie, swojego partnera i świat bliskości. Bo w świecie pełnym słów i hałasu to właśnie gesty czułe, świadome, prawdziwe są najgłębszym wyznaniem miłości. Wszystko zaczyna się od jednego dotyku. I to on zostaje z nami na zawsze.